Pięć minut. Tylko pięć minut dziennie. To wszystko, co potrzebne, aby aktywować praktykę tak głęboką, że jeśli zrobisz to właściwie, możesz zacząć dostrzegać prawdziwe zmiany w tym, jak postrzegasz świat i jak świat odpowiada na ciebie. Czy kiedykolwiek czułeś, że życie, które prowadzisz, nie jest tym, którego pragniesz? Że jest coś więcej, coś, co mógłbyś osiągnąć, gdybyś tylko wiedział jak? Jacobo Grinberg, tajemniczy naukowiec i mistyk, który zniknął bez śladu, odkrył coś niesamowitego. Sekret tak potężny, że według niego mógłby zmienić twoją rzeczywistość. Ale nie musisz mi wierzyć. Teraz proszę, abyś po prostu posłuchał, ponieważ ta technika może być wszystkim, czego potrzebujesz, aby przekształcić swoje życie. Co byś zrobił, gdybyś miał moc kształtowania swojej rzeczywistości wedle woli? Czy odważyłbyś się to odkryć? Aby zrozumieć siłę tej techniki, musisz poznać człowieka, który ją odkrył. Jacobo Grinberg był czymś więcej niż naukowcem. Był odkrywcą najskrytszych zakamarków ludzkiej świadomości. Badał mózg, energię i duszę, podróżując po Meksyku, ucząc się od szamanów i badając to, co nazywał siecią synergiczną. Ale ósmego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku wszystko się zmieniło. Grinberg zniknął bez śladu, a do dziś nikt nie wie, co się z nim stało. Czy został porwany, czy może ktoś lub coś nie chciało, aby jego odkrycia ujrzały światło dzienne? Jedno jest pewne. To, co Grinberg odkrył o ludzkim umyśle, pozostaje żywe, czekając na tych, którzy mają odwagę to zastosować. Umysł nie jest biernym obserwatorem, jest twórcą naszego wszechświata. Grinberg wierzył, że to, co postrzegamy jako rzeczywistość, jest tylko interpretacją naszej świadomości, jedną, którą możemy modyfikować. Czy to możliwe, że życie, które prowadzisz, to tylko jedna wersja tego, co mógłbyś przeżywać? Czy odważysz się zbadać ukrytą moc swojego umysłu? Pokażę ci, jak w zaledwie pięć minut możesz zmienić wszystko. Nie potrzebujesz długich godzin medytacji ani skomplikowanych praktyk mistycznych. Pięć minut wystarczy, aby aktywować coś tak potężnego, że mogłoby przekształcić twoją rzeczywistość. Ale możesz się zastanawiać, jak coś tak prostego może mieć tak głęboki wpływ. Jak krótka aktywność może zmienić bieg twojego życia. Jacobo Grinberg miał fascynującą odpowiedź. Wierzył, że ludzki umysł jest połączony z uniwersalną siecią energii, rodzajem niewidzialnego pola, które jednoczy wszystko, co istnieje. To pole nie tylko podtrzymuje rzeczywistość, reaguje również na nasze intencje. Skupiając się na naszych celach i pragnieniach, możemy dostroić się do tej sieci i skierować nasze najgłębsze aspiracje na nią.
Wyobraź sobie swój umysł jako radio, które próbuje uchwycić częstotliwość w ogromnym wszechświecie niewidzialnych fal. Kiedy twoje myśli są negatywne lub chaotyczne, jest jakbyś wysyłał chaotyczne sygnały do wszechświata, mieszając hałas i zamęt. Ale gdy uda ci się skupić umysł na tym, czego naprawdę pragniesz, kiedy koncentrujesz się na swoich aspiracjach z, z absolutną klarownością, przesyłasz czysty, silny i stabilny sygnał. Sygnał, który wszechświat może odebrać bez zakłóceń. To jak dostrojenie radia do idealnej częstotliwości tej, która pozwala twoim pragnieniom rezonować i w końcu manifestować się w twoim życiu. Ta idea uniwersalnego połączenia nie jest unikalna dla Grinberga. Rupert Sheldrake, znany biolog i filozof, mówił o czymś podobnym. Zaproponował istnienie pola morficznego, subtelnej sieci, która łączy wszystkie istoty żywe. Według Sheldrake'a nasze myśli i emocje nie pozostają tylko w nas. W rzeczywistości pozostawiają ślad na strukturze rzeczywistości samej. To pole jest jak lustro, które odbija energię, które projektujemy. Każda myśl, każda emocja, którą wysyłamy do pola, staje się wibracją, która podróżuje przez tę niewidzialną sieć. I to nie jest tylko teoria. Coraz więcej badań w neurobiologii potwierdza, że nasze myśli wpływają nie tylko na naszą biologię i postrzeganie, ale także na ludzi i otoczenie wokół nas. Nasz umysł, skupiając się na intencji, staje się nadajnikiem energii, który wpływa na zewnętrzną rzeczywistość. To, co myślisz, co czujesz i co projektujesz z wnętrza, zostawia ślad, który wszechświat dostrzega. Zadaję więc to pytanie. Co by było, gdyby każda myśl była wibracją w tej uniwersalnej sieci? Co by było, gdyby każde pragnienie i zamiar były falami podróżującymi przez to pole energetyczne, zdolnymi do kształtowania okoliczności, możliwości i połączeń, które doświadczamy w naszym życiu? Jaką rzeczywistość moglibyśmy stworzyć, jeśli nauczylibyśmy się dostrajać swój umysł do naszych marzeń? Gdybyśmy mogli projektować swoje pragnienia jako jasny i stały sygnał do wszechświata? To jest sekret, który Grinberg i inni wizjonerscy badacze próbowali ujawnić, że w każdym z nas tkwi potencjał do połączenia się z tą siecią, do aktywacji tej częstotliwości i poprzez wyraźny zamiar kształtowania świata wokół nas. Tutaj docieramy do sedna sprawy. Technika opracowana przez Jacobo Grinberga to nie tylko ćwiczenie umysłowe. To klucz do ukrytych wymiarów twojego umysłu i rzeczywistości. To praktyka, która jeśli będzie stosowana z intencją i głębokim zaangażowaniem, ma potencjał, aby otworzyć drzwi, o których istnieniu nawet nie wiedziałeś.
To nie jest magia ani przesąd. Ta technika to sposób na połączenie, na nawiązanie intymnego dialogu z samą rzeczywistością, gdzie każda myśl, każde zamierzenie staje się nasionem, które zaczyna rosnąć w glebie możliwości. Poświęć pięć minut dziennie na tę praktykę, a stopniowo rozbudzisz silną i wyjątkową częstotliwość w sobie, wibrację, która z czasem stanie się kanałem, przez który twoje życie zacznie się przemieniać. Krok pierwszy. Znajdź spokojne miejsce i głęboko oddychaj. Zamknij oczy, pozwól, aby cisza wzięła górę i wsłuchaj się w delikatny rytm swojego oddechu. Poczuj powietrze wchodzące i wychodzące z twojego ciała, niczym stała, spokojna fala przepływająca do i z głębi wszechświata. Przy każdym wdechu pochłaniasz energię ze wszystkiego, co cię otacza. Przy każdym wydechu uwalniasz wszystko, czego już nie potrzebujesz. Cały stres, lęki i wątpliwości. Grinberg nazwał tę chwilę wejściem, ponieważ to tutaj przekraczasz próg do swojego głębszego umysłu, do wewnętrznej przestrzeni, w której możesz na nowo wyobrazić i przekształcić swoją rzeczywistość. Wyobraź sobie ten moment jako drzwi powoli się otwierające. Drzwi do tego poziomu siebie, który zazwyczaj pozostaje ukryty. Poza tym wejściem leży nieograniczona przestrzeń, miejsce, w którym twoje myśli i emocje mogą płynąć i być kształtowane, jakby były gliną, przekształcając się w materiał twojej własnej rzeczywistości. Krok drugi. Określ swoją intencję z absolutną klarownością. To jest moment, w którym decydujesz, w jakim kierunku chcesz, aby twoje życie zmierzało, gdzie definiujesz cel tej praktyki. Pomyśl o czymś konkretnym, czego pragniesz, o czymś, czego ci brakuje lub co chcesz osiągnąć. Może to być zmiana materialna, cel osobisty lub stan wewnętrznego spokoju, którego pragniesz doświadczyć. To czas, aby być szczerym i jasnym wobec siebie. Wyobraź sobie tę intencję jako małe, ale potężne ziarno pełne potencjału. Trzymasz je w dłoniach i czujesz jego ukrytą wibrację. Teraz zasiej to ziarno w żyznej glebie swojego umysłu. Pomyśl, jakbyś się czuł, gdyby to pragnienie już stało się rzeczywistością. Akt wyobrażania sobie szczegółów to akt tworzenia, a każda myśl, którą kierujesz w stronę tej intencji, to promień energii, który ją wzmacnia. Każdy obraz i emocja, które projektujesz na to ziarno, są jak podlewanie go, pozwalając mu rosnąć w żyznej glebie twojej świadomości. Krok trzeci. Wizualizuj swój cel i połącz się z jego emocjami. To tutaj zaczyna się prawdziwa moc techniki Grinberga. Zamknięcie oczu i po prostu wyobrażanie sobie to za mało.
Musisz poczuć to głęboko. Musisz stać się przynajmniej na kilka minut twórcą rzeczywistości, której pragniesz. Wizualizuj każdy szczegół życia, którego pragniesz. Jakie to uczucie budzić się w tej rzeczywistości? Co byś widział wokół siebie? Jakie odczucia i emocje przepływałyby przez twoje ciało? Ten krok wymaga, abyś napełnił się energią swojej intencji. Jakby każda komórka w twoim ciele mogła chłonąć i emitować tę wibrację. To nie tylko myśl, to całkowite zanurzenie w tym, kim chcesz być i jak chcesz się czuć. Grinberg wierzył, że myśli to tylko część procesu. Prawdziwa transformacja następuje, gdy zestroisz swój umysł i serce na jednej częstotliwości. Kiedy osiągniesz stan absolutnej koherencji, w którym nie ma separacji między tym, czego pragniesz, a tym, co czujesz, to tutaj magia zaczyna przybierać kształt. Krok czwarty. Projekcja twojej intencji w uniwersum. Teraz nadszedł czas, aby wyprowadzić tę intencję poza siebie, aby rozszerzyć ją w nieskończoność. Grinberg opisał ten moment jako połączenie z siecią, niewidzialną siłą, która jednoczy wszystkie istoty, wiążąc każdy umysł i każdą intencję. Wyobraź sobie, że intencja, którą pielęgnowałeś i wzmacniałeś, zaczyna świecić w tobie jak ciepłe światło pulsujące wewnątrz. Poczuj, jak to światło powoli rozszerza się poza twoje ciało, promieniując we wszystkich kierunkach. Wyobraź sobie, jak to światło podróżuje jako fala czystej, przezroczystej energii, wlewającej się w wszechświat, jak wiadomość. Nawiązujesz bezpośrednią komunikację z polem istnienia, projektując swoje intencje w coś znacznie większego niż ty sam. Dzięki tej projekcji zasiewasz swoje pragnienie w samej tkaninie rzeczywistości. W polu, gdzie istnieje każda możliwość. Ufasz, że wszechświat usłyszy i zareaguje. Krok piąty. Dziękuj całym swoim beingiem, jakby to już była rzeczywistość. Aby zakończyć ten akt kreacji, wyobraź sobie, że już żyjesz w rzeczywistości, którą pragniesz. Poczuj wdzięczność płynącą z wnętrza. Wdzięczność jest ostatecznym aktem zwieńczeniem cyklu, który przekształca tę praktykę w coś więcej niż tylko wizualizację. Przekształca ją w akt wiary, afirmację, że to, czego pragniesz, już nadchodzi. Grinberg twierdził, że wdzięczność jest potwierdzeniem, że już jesteś zsynchronizowany z rzeczywistością, którą projektujesz. Dziękuj, jakby to, czego pragniesz, już istniało, jakby wszechświat przyjął i zareagował na to w chwili, gdy to wysłałeś. To jest moment, by zaakceptować, poczuć się godnym rzeczywistości, którą zaprojektowałeś i zaufać, że wszechświat ma środki, by to zmaterializować. Wdzięczność łączy cię z tą wersją siebie, która już żyje w spełnionym pragnieniu. Przykłady transformacji, praktyczne przypadki i głęboka refleksja. Niektórzy ludzie doświadczyli zmian tak głębokich, że opisują technikę Grinberga jako punkt zwrotny w swoim życiu.
To nie jest przesada ani efekt placebo. To wynik prawdziwego zaangażowania w własne intencje. Wyobraź sobie kogoś, kto po prostu postanawia poświęcić pięć minut dziennie na wizualizację, jak chciałby żyć. Nie tylko w kontekście zewnętrznych okoliczności, które pragnie, ale również jak chciałby się czuć w pracy, relacjach i we własnej skórze. Na początku wydaje się to małe, prawie bez znaczenia, jak nasiono zasiane w ciszy. Ale z dnia na dzień to nasiono zaczyna kiełkować, a osoba nie zdaje sobie sprawy, że zaczyna dostrzegać drobne zmiany. Wyobraź sobie to. Każdego dnia ta osoba siedzi w cichym kącie, zamyka oczy i pozwala swojemu umysłowi napełnić wizją spokoju i połączenia. Zaczynają wyobrażać sobie, jak to jest żyć w świecie, w którym czują się doceniani w pracy, gdzie ich koledzy patrzą na nich z szacunkiem, a oni czują się rozumiani i wspierani na każdym spotkaniu i w każdej interakcji. Nie mija wiele czasu zanim, prawie bez zauważenia ci sami koledzy, ludzie, którzy kiedyś wydawali się odlegli lub nawet trudni, zaczynają otwierać się. Rozmowy stają się bardziej uprzejme, uśmiechy pojawiają się tam, gdzie wcześniej panowała cisza. Ta osoba zaczyna czuć się pewniej bardziej w zgodzie z miejscem pracy, a stres, który wcześniej ją pochłaniał, stopniowo znika. Ta sama transformacja zachodzi w ich relacjach osobistych. Chwile napięcia z przyjaciółmi lub rodziną, te nieporozumienia, które wydawały się nieuchronne, zaczynają się zmieniać. Połączenia stają się bardziej autentyczne, bardziej płynne. To tak, jakby ta osoba promieniowała inną energią, czymś, co inni mogą wyczuć. Relacje, które kiedyś były skomplikowane, obciążone nieporozumieniami i tarciami, teraz wydają się prostsze. Ludzie reagują na ten wewnętrzny spokój, na głęboką intencję, która zaczęła emanować z wnętrza. Bez potrzeby słów, to niemal tak, jakby świat wokół nich dostosowywał się do pokoju i klarowności, które wypracowali wewnętrznie. Ale to nie koniec. W miarę upływu dni i tygodni ta osoba zaczyna doświadczać czegoś jeszcze bardziej wyjątkowego. Niespodziewanych okazji, które zdają się pojawiać znikąd. Oferta pracy, której nigdy nie wyobrażali sobie otrzymać, zaproszenie do projektu, do którego zawsze chcieli się dołączyć, czy nawet szansa na podjęcie drogi, o której nigdy nie mieli odwagi marzyć. To nie są zbiegi okoliczności, to odzwierciedlenie ich codziennej intencji, tej skoncentrowanej energii, którą wysyłali w kosmos. Poświęcając tylko pięć minut na dostosowanie swojej intencji, zaczęli otwierać niewidzialne drzwi do jasnych ścieżek, które kiedyś wydawały się zablokowane.
I być może najważniejsze ze wszystkiego jest wewnętrzny spokój, który zaczynają doświadczać. To już nie tylko zewnętrzny świat, który reaguje, to ich własne postrzeganie siebie się zmienia. Ta osoba zaczyna budzić się do głębokiego zrozumienia, że wszystko, czego potrzebują, aby czuć się spełnionym, już w nich jest, że ich poczucie spełnienia nie zależy od zewnętrznych okoliczności. Stają się świadomi swojej mocy, tej niemal magicznej zdolności do przekształcania swojego życia od środka. A ten pokój, ten stan spokoju staje się ich najbardziej stałą i prawdziwą rzeczywistością. Pomyśl o tych dniach, gdy wszystko wydaje się płynąć, gdy każdy krok jest właściwy, każda interakcja jest dokładnie tym, czym powinna być, a każdy problem wydaje się bez wysiłku znikać. A co jeśli te dni nie są wynikiem przypadku, lecz efektem wewnętrznej harmonii pomiędzy twoim umysłem, twoimi pragnieniami, a wibracją, którą emanujesz w wszechświat? Technika Grinberga daje ci możliwość świadomego tworzenia tych dni, przywołującego wewnętrzną harmonię, która promieniuje na wszystko, co robisz, przekształcając chaos w synchroniczność i spokój. Jeśli to do ciebie przemawia, wyobraź sobie, co możesz się nauczyć z książek, które badają moc twojego umysłu i wszechświata. Audible daje ci dostęp do tysięcy tytułów, które mogą cię zaprowadzić jeszcze dalej. Spróbuj za darmo przez trzydzieści dni, korzystając z linku w opisie, a przy okazji wesprzesz ten kanał w kontynuacji dzielenia się wartościowymi treściami. Każdy z nas ma moc, by projektować inną rzeczywistość. Jacobo Grinberg powiedział: świat odpowiada tym, którzy wierzą w swoją własną moc. Z tą techniką to stwierdzenie staje się czymś więcej niż tylko słowami. Staje się aktem tworzenia. Każda myśl, każdy obraz i emocja, które projektujesz z wewnątrz, to sygnał, który wszechświat słyszy i na który odpowiada. Gdy intencja jest jasna i głęboka, staje się siłą, która rezonuje w samym polu istnienia, tworząc echo kształtujące rzeczywistość. Co mógłbyś osiągnąć, gdybyś każdego dnia poświęcił pięć minut na wizualizację i budowanie życia, którego naprawdę pragniesz? Jakie marzenia mógłbyś zrealizować? Jaką harmonię mógłbyś znaleźć w sobie? Ostatecznie jedyne pytanie brzmi, czy jesteś gotowy to spróbować? Czy jesteś gotowy odkryć, co wszechświat może odpowiedzieć, gdy wyślesz mu sygnał tak czysty, tak szczery, z głębi swojego istnienia? Pięć minut, tyle wystarczy. Nie mówimy o nieskończonych godzinach czy skomplikowanych metodach. To tylko pięć minut dziennie, krótki moment, który może otworzyć drzwi do czegoś znacznie większego. Te pięć minut to twoja szansa na połączenie swojego umysłu z marzeniami, na dostrojenie się do rzeczywistości, którą do tej pory mogłeś uważać za nieosiągalną, za czymś zbyt odległym lub niemożliwym.
Jednak technika Jacobo Grinberga oferuje sposób, by wydobyć tę rzeczywistość z królestwa fantazji i uczynić ją możliwą czymś, co możesz ukształtować. Pięć minut dziennie, aby zrobić coś niezwykłego, obudzić swój potencjał i odkryć, że tylko ty jesteś twórcą swojego życia. To nie jest tylko inspirująca myśl. To prawda, która może przekształcić każdy aspekt twojego istnienia. W tych minutach masz szansę kontrolę, stać się architektem swoich myśli i emocji oraz dostosować je do życia, które naprawdę chcesz prowadzić. Bo jak powiedział Grinberg, świat odpowiada tym, którzy wierzą w swoją moc. Kiedy poświęcasz sobie te pięć minut, gdy pozwalasz, aby ta wiara rosła w tobie, coś w uniwersum zaczyna reagować. Czy jesteś gotów spróbować tego eksperymentu? Nie musisz na ślepo wierzyć w słowa innych. Przetestuj to sam. Zapraszam cię, abyś zaczął już dziś i obserwował dzień po dniu, jak te pięć minut może wpływać na twoje życie. Podziel się tym z innymi. W ten sposób otwierasz drzwi, by więcej osób odkryło, że ta moc nie jest zarezerwowana tylko dla nielicznych. Jeśli dotarłeś tak daleko, skomentuj. Wierzę w moc mojego umysłu. Napisz te słowa jako afirmację swojego zamysłu i niech twój głos brzmi w ogromnej sieci tych, którzy również szukają przebudzenia swojego prawdziwego potencjału. Bo może w twoim życiu jest ktoś, kto potrzebuje usłyszeć tę prawdę. Ktoś, kto także jest gotów rozpocząć tę podróż ku ukrytej mocy swojego umysłu. Jacobo Grinberg zniknął bez śladu, a wraz z nim zginęło wiele odpowiedzi na najgłębsze tajemnice ludzkiego umysłu. Nie wiemy, co się z nim stało, ani dlaczego, ale wiemy, że jego dziedzictwo trwa w tych, którzy decydują się połączyć z tą mocą. Jego technika, jego przesłanie i jego mądrość przetrwają w każdej osobie, która postanawia zajrzeć w głąb siebie i wybiera odkrywanie ogromnego potencjału ukrytego pod powierzchnią. Więc czy odważysz się być częścią tego doświadczenia? Czy odważysz się odkryć tajemnicę tego, co możesz stworzyć, gdy poświęcisz te pięć codziennych minut na łączenie się z prawdziwą mocą swojego umysłu? A jeśli podobała Ci się ta treść, nie możesz przegapić tego wideo. Idą w parze, więc możesz zacząć działać i zmienić swoją rzeczywistość oraz swoje życie.